Siemanko, dzisiaj przetestujemy sobie petardy od Jorge Extreme R cztery. W zestawie mamy cztery rakiety, no dosyć grubawe, kategoria F dwa, cena około czterdzieści pięć złotych, więc tak no dużo niedużo, zależy też czy będą warte swojej ceny czy nie. Tutaj mamy napisane efekty, ale muszę folię rozerwać, żeby można było przeczytać. No, mocne opakowanie. Dobra, to zrobię krótkie cięcie, przygotuję i dopiero Wam pokażę. E, mamy tak, e, żółta fala, e, czerwona fala z białymi migoczącymi się gwiazdkami, różnokolorowa fala, zielona fala. Będziemy odpalać po kolei. Żółta, czerwona, niebieska, zielona. I mamy rurkę, z której będziemy odpalać. I zapraszam do oglądania. Początek idzie żółta. O, bardzo ładna. Teraz idzie czerwona. O, i ta była lepsza. Teraz idzie niebieska. O, gęsty efekt. Teraz odpalimy sobie nie, zieloną. Nisko wybuchają i mają mocne uderzenie. Jesteśmy już po teście rakiet. No, jak dla mnie rewelacja. No, gdyby kosztowały te czterdzieści złotych, to byłyby jeszcze lepsze, no ale czterdzieści pięć złotych to taka średnia cena. Oczywiście jak jakiś sklep będzie miał promocję lub jakieś rabaty, to można. No jeżeli się uda poniżej czterdziestu złotych, no to bardzo polecam te rakiety, bo są bardzo świetne, tak? Yy, moja ocena tak w skali od, od jednego do dziesięciu to osiem z dużym plusem. No i jeżeli ktoś yy, na przykład na Sylwestra ma o, yy, nie, nie, ograniczony budżet, a chciałby postrzelać sobie z czegoś yy, konkretnego niż yy, z najmniejszych rakietek, z takich latających patyków, no to nawet za cenę czterdziestu pięciu złotych to są już no, świetne rakiety. A jak Wam się podobały, piszcie w komentarzu i do następnych odcinków. Na razie.